Dzień dobry Państwu, z tej strony Jakub Wejgrzyń z redakcji anywhere.pl, czyli gdziekolwiek właściwie, więc Pan może też nas znaleźć gdziekolwiek Pan chce.
Anywhere, no właśnie to słowo, <laughs> anywhere, gdziekolwiek.
Tak. Ja jestem pod wielkim wrażeniem tego serialu, w którym Pan podobno wystąpił.
Też mi się tak coś obiło o uszy.
Tak. Miałem wrażenie, że cała Polska czekała na porażkę tego serialu, że wszyscy mieli po prostu już wyrobioną zdanie, zanim to jeszcze powstało. Nie wiem, czy Pan miał takie wrażenie.
Tak, też czekali, tak, też koledzy pytając mnie, jak tam, spodziewali się, daj spokój, stary, masakra, nie? Ale i ja zastanawiam się, jakby dlaczego, bo mi się wydaje, że jak ktoś słyszał hasło Office, ten kultowy serial, który jakby tak bardzo zaistniał w świadomości, to wszystkim się wydawało, że my się przebierzemy w te kostiumy, przyklejemy sobie
Mhm.
peruki, co niektórzy, uśmiecham się, wiadomo dlaczego, albo dokleimy sobie po prostu trochę silikonu, tak jak w programie Twoja twarz brzmi znajomo i będziemy po prostu jeden do jednego polską wersją, tylko jakby będziemy grali wydarzenia w Ameryce, w Polsce.
Mhm.
A tu się okazało, że nikt tak nie planował, nawet nie próbowaliśmy przepisywać ani dialogów, ani podpitalać scen, które oni zrobili, tylko nasi scenarzyści, wspaniali, pokusili się o to, żeby opisać coś o nas, zrobić coś tu i teraz.
Mhm.
Dla nas to było tyle trudne, że trochę nie wiedzieliśmy, jak z tej materii się poruszać, bo to hasło, że to jest niby lekkie czy jakieś komediowe, to tak na dobrą sprawę nic nie powiedzieć o Office, bo to trochę czasami jest i żenujące, jak sami wiemy, i czasami oni się kuszą o jakieś improwizacje, i czasami jest serio, i czasami jest wzruszająco.
Mhm.
No w ogóle jest wszystko, więc powiedziałbym, że takim gatunkiem w Polsce raczej nie byliśmy do tej pory rozpieszczani, więc jakbym tak ja też usłyszał hasło Office w Polsce, to nie dziwię się po prostu takim komentarzom, które były dość dosadne i ostre.
Mhm. Mhm. Tak. Ja miałem okazję obejrzeć 11 z chyba 12 odcinków, które są przygotowane. I szczerze mówiąc uważam, że to jest bardzo fajny serial. Jest dobrze przeniesiona ta rzeczywistość biurowa z miejsca takiego właśnie amerykańsko-brytyjskiego do tej rzeczywistości polskiej. Szczególnie w postaci właśnie pańskiej, pana Dariusza, który jest powiedzmy tym Dwightem z wersji amerykańskiej.
Mhm.
Oglądał pan może tamtę wersję? Czy jakby inspirował się pan?
<clears throat> Mówię z ręką na sercu, autentycznie. Ja po prostu tylko widziałem poszczególne sceny, ale autentycznie nie obejrzałem ani wersji brytyjskiej, ani amerykańskiej.
Aha.
Było to zupełnie poza...
Może indyjską?
O cholera. Ale w ogóle słyszałem, że w ogóle było kilka tych wersji, nie?
Mnóstwo jest tego, no.
Nie? Nie, indyjskiej też nie oglądałem, chociaż może powinienem właśnie zacząć, ale indyjskiej. I mogłoby się okazać, że ta brytyjska i amerykańskie wersje w ogóle by mi nie weszły. I co wtedy? Byłoby głupio, nie? <clears throat> Ale tak na serio rzeczywiście nie oglądałem. Puszczano nam jakieś poszczególne sceny, ale na zasadzie takiej, a że to jest jakaś taka właśnie śmieszna scena albo jakaś taka wyjątkowa i tylko tyle.
Mhm. Mhm.
Bo wiedziałem, że ona nie będzie miała miejsca w tej naszej polskiej wersji. I ja przyznam się szczerze, jak słyszałem hasło jakiś Dwight, to nie wiedziałem, o czym oni w ogóle mówią.
Mhm.
Co za koleś i dlaczego ja miałbym być jakimś polskim Dwightem i tak dalej. Jestem po prostu Darkiem. Poza pierwszą literą tych dwóch imion nic nas tak na dobrą sprawę gdzieś jakby nie łączy. No może rzeczywiście dynamika tej postaci jest, jakby to powiedzieć, jego jakieś takie cechy typu, że chce się, nie wiem, załapać może na stanowisko Michała, no nie wiem, natomiast to jest zupełnie inny typ człowieka. No, jakby z krwi i kości gość z Siedlec, z naszych rodzinnych stron, tutaj nas wszystkich rodowitych warszawiaków, bo jak wiemy, kiedy przychodzi weekend, rodowici warszawiacy wracają do swoich prawdziwych domów <laughs> rodzinnych, a nie kiszą tutaj na Mokotowie czy Żoliborzu albo gdzieś na jakichś, prawda, osiedlach.
Mhm.
Tak na dobrą sprawę, no to jest taki... I chcieliśmy chyba zrobić coś takiego i o tym myśleli scenarzyści, producenci, żeby to było bardzo o nas, nie?
Mhm.
To trochę tak jak Amerykanie, którzy zobaczyli pierwszy sezon i bardzo długo zastanawiali się, ale zaraz sekundę, co to w ogóle jest? Anywhere? <laughs> I w ogóle, czy to jest o nas, czy to jesteśmy w ogóle my, bo no, nie będę ukrywał, że Office bardzo jedzie po nich, po jakby pewnym charakterze Amerykanów, po tym jakby jak są, jak podchodzą do różnych spraw, aspektów i tak dalej.
Mhm. Tak.
I to jest często przegięte, naprawdę wajcha jest ostro wygięta.
Mhm.
I teraz jak to przenieść tutaj nasz rodzime podwórko, gdzie potrafimy naprawdę na jednej demonstracji odezwać się, przynajmniej mieliśmy tego próbkę,
Mhm.
<laughs> odpowiedź i kontra. I tak na dobrą sprawę już można zrobić z tego niezłe buchachacha, bo
Mhm.
nasza specyfika nas jest taka, trochę bym powiedział, jesteśmy tragikomikami. Z jednej strony wielka afera, ale jesteśmy w tym bardzo śmieszni.
Mhm.
Czasami tacy nad wyraz.
Tak. No też miałem takie wrażenie, I to mi zaimponowało w dużej mierze w tym serialu, że to nie jest, tak jak pan słusznie powiedział, nie jest kalka, nie jest to powiedzmy jakaś taka analogia już w zbyt brzydkiej wersji, tylko jest to coś takiego naszego. Bardzo mi się podobało, że na przykład postać Darka jest właśnie taka katolicko-narodowo-wyzwoleńcza, ale jednocześnie z tym takim elementem porażki <laughs> życiowej w jakiś sposób. Przy czym nie jest to, co można by się obawiać, że to jest taka dyskusja polemiczna z jakąś ideologią, że my wskazujemy, że ta jest fajna, ta jest beznadziejna i tak dalej, tylko że to jest po prostu śmieszne same w sobie.
Tak. Tak, tak. Tak, jakby to jakby mi się wydaje, że w ogóle jakby nie mieliśmy celu jakby umieszczania go w jakimś takim konkretnym przypisywania go do jakiejś takiej ideologii, czy do czegoś, czy on po prostu jest rozpięty między dwoma epokami.
Mhm. Mhm.
Z jednej strony jest jeszcze w PRL-u i myślę, że na dobrą sprawę z niego nie wyszedł.
Mhm.
Z drugiej strony jest w tych czasach współczesnych, które tak na dobrą sprawę są i czuje się w nich opresyjny, ma poczucie zagrożenia.
Mhm.
Jest to plus minus w ogóle pokolenie naszych rodziców, bardziej lub mniej, którzy się do końca nie są w stanie w tym wszystkim odnaleźć, nie?
Mhm.
Po prostu, z różnych powodów. On nawet sam nie wie, co jest nie tak, czy coś jest tak. On ma jakieś tam punkty i cały czas wraca do tego, co było kiedyś.
Mhm.
I tego się mocno trzyma i tego po prostu nie zmieni. Natomiast no, tacy ludzie, jak wiemy, są podatni na różnego rodzaju, jakby to powiedzieć, <laughs> różnego rodzaju ideologie, kanały, prawda, takich proroków w cudzysłowie, a czy tyle ludzi, którzy ja wam powiem, jak jest, jaki jest świat i jakie są te wszystkie tam spiski i tak dalej.
Nie ludzie, tylko ideologie. Mhm. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że tacy ludzie są na to podatni i są gdzieś w tym też zabawni. Traktują to zbyt serio, prawda? Nie filtrują tego, nie dzielą.
Mhm.
No i tyle. I myślę, że Darek jest taką postacią, która może jest czasami sprawia wrażenie, że jest troszeczkę taka antypatyczna albo taka odrzucająca, a z drugiej strony mi się wydaje, że to jest nasz człowiek, dusza człowiek, nasz swojak.
Mhm. Właśnie on by chciał po prostu wrócić do tych prostych, jasnych zasad, które były podczas bitwy pod Chocimiem.
Albo bitwę pod Grunwaldem, która na dobrą sprawę...
Tak.
No tak, dlatego myślę, bardzo nie pokazujemy, ani tak za bardzo tym nie mówimy, ale on jest takim mega uczestnikiem wszelkich rekonstrukcji.
Mhm.
<clears throat> Myślę, że czasy XVII wieku i Polski szlacheckiej są dla niego bardzo bliskie.
Mhm.
Chociaż wydaje mu się, że tam były jasne zasady, to jak ktoś poczyta historię tych zasad, tam raczej <clears throat> takich jasnych już do końca nie było.
Mhm.
Silny był ten, kto skrzyknął jakąś partię, miał szablę w dłoni i mógł na dobrą sprawę zrobić bardzo dużo, a jak mu się to nie spodobało, to zawsze mógł uciec na tak zwaną dziką Ukrainę.
No tak.
<laughs> I tak na dobrą sprawę zostać banitą i wrócić po prostu z workiem złota i kupić na przykład tytuł szlachecki.
Czyli w sumie nic się nie zmienia. <laughs> Mhm.
Ale to historia, no nie o tym mówimy. Natomiast rzeczywiście Darek, no tak, szuka, że w tej przeszłości jest jakiś, prawda, fundament, którego wypadacie jego trzymać, bo to, co to jest teraz, to jest jeden wielki chaos.
Mhm.
No i nie bez kozery proponuje pani wiceprezes, że ideał kobiety to Basia Wołodyjowska, a nie, prawda, <clears throat> jakaś tutaj współcześnie żyjąca gwiazda internetu albo jakaś gwiazda filmowa czy muzyki.
Mhm.
Po prostu Basia Wołodyjowska, książka, która jest polecana przez niego i do czytania dla wszystkich, to trylogia, na której wychowały się pokolenia Polaków.
Mhm. Mhm. A czy to jest pański humor, ten taki, jakby to powiedzieć, powiedzmy czerstwy, cringe'owy, jakiegoś takiego rodzaju niezręczności?
Stworzona została ta postać przez naszych scenarzystów i ona jest bardzo wdzięczna do pokazywania na dobrą sprawę.
Mhm.
Taka pewna nieporadność, czy takie zwane suchary i takie rzeczy, które mu wychodzą albo nie wychodzą.
Mhm.
Na dobrą sprawę bardzo dużo ludzi obraża, ale on nie ma tego poczucia. Mam wrażenie, że jest bardzo szczery i mówi, jest bardzo podatny i jest często manipulowany przez tutaj młodego i wkopywany w różnego rodzaju sytuacje, na które nie ma wpływu, nie?
Tak.
Jeżeli słyszy, że tutaj Patrycja lubi ping-pong, taką grę, no to matko.
Mhm.
No ale to jest cały czas w ping-pongu, nie? Jeżeli tylko coś innego usłyszy, no to totalnie jest podatne na takie rzeczy i to jest cudowne w nim i jest tak jakby skonstruowane i ja go jak bardzo lubię, a jak dostawałem kolejne odcinki od scenarzystów i one spływały, no to się sam zaśmiewałem, jak bardzo jest to fajne, jak często pewne rzeczy puentuje, nawet nie myśląc o tym, że to jest jakiś suchar.
Mhm.
Dlatego jest czasem żenujący, czasem jest śmieszny, czasem jest tragiczny, czasem jest serio, czasem się wzrusza, co też jest piękne, nie?
Mhm.
Kiedy słyszę, jak Michał, jego szef, śpiewa piosenkę dla niego, nie? Darku, no, jest to bardzo wzruszający moment, więc on też ma moment, <laughs> ja ciebie znam, Darku, ja ciebie znam. <laughs>
Dokładnie tak. No, jak zresztą sam wspomina Dariusz, trzeba się trzymać tego, co działa, nawet jeśli nie działa.
Oczywiście.
Więc w takim razie można tylko polecić serial The Office polski. 22 października, jak się dowiedziałem, jest premiera. Ja widziałem 11 odcinków, z tego co wiem jest 12, więc finał jeszcze mnie czeka. I liczę na obecność Darka w nim.
Tak, no rzeczywiście, ale widział pan dużo, <laughs> bardzo dużo. Jeżeli pan widział 11 z 12, to rzeczywiście jakieś wyobrażenie i już na ten serial może pan sobie wyrobić, no bo dyplomatyczna odpowiedź, widziałem 11, ale jeszcze nic nie powiem, poczekam na ten 12, byłoby to odebrane jako <laughs> rodzaj, prawda, pewnej zasłony dymnej, którą pan delikatnie postawił.
Mhm.
Widziałem 11, ale jeszcze nic nie powiem, nie wiem do końca, czekam na finał, bo być może coś tam się pojawi. Także byłby to raczej zły prognostyk.
To prawda. Nie, uczciwie mogę powiedzieć, że to jest bardzo fajny serial. Wydaje mi się, że w drugim sezonie będzie możliwość takiego pełnego rozpędzenia się, bo mam takie wrażenie, że pierwszy sezon to było też tak trochę zastanawianie się, co działa, jeżeli chodzi o tę dynamikę grupy, co nie działa, w jakim kierunku chcemy iść. I drugi sezon może być właśnie takim bardzo fajnym wyciągnięciem tych rzeczy, które się sprawdziły w pierwszym. Mam takie poczucie.
To takie, myślę, mówiąc językiem wojskowym, bardzo popularne było takie stwierdzenie kiedyś, rozpoznanie bojem.
Tak.
I coś w tym jest, to znaczy jakby wrzucano kogoś na, jak to mówią, głęboką wodę. I absolutnie się z panem zgadzam, bo my jak weszliśmy na plan, to też do końca nie wiedzieliśmy zaraz, no ale jakie to ma być? Podglądane, improwizowane, mamy teksty, jak je mówić, mówić szybko, jakby rozgrywać, mamy być śmieszni, czy po prostu być.
Mhm. Mhm.
No i jak zaczęliśmy to robić i nagle się okazywało, że najważniejszą rzeczą jest po prostu być, pozwolić być tą postacią i jakby nie gonić z tym wszystkim, no to zaczęliśmy się tego uczyć, ale to nie było łatwe.
Mhm. Mhm.
I ja myślę, że gdybyśmy teraz wrócili na plan, powiedzmy w tej drugiej części, to my mielibyśmy o tyle łatwiej, że mówimy, aha, to my już chyba wiemy.
Tak.
To po pierwsze, a po drugie też scenarzystom trochę to rozwiązuje sprawę, bo oni wiedzą, jak wytyczać te nowe kierunki i w jakim kierunku tak na dobrą sprawę ma to iść.
Mhm.
Na pewno nie w takim, że przepisujemy scenę z amerykańskiego Office albo brytyjskiego i adaptujemy je na polskie warunki, bo to, jak to powiedział ktoś, nie tędy droga, panowie.
Mhm. <laughs> Droga panowie, zapraszamy na serial, polecamy serial. Pan Adam gra w tym serialu, więc nie może powiedzieć złego słowa, <laughs> ale myślę, że też mu się podobał.
Tak mam napisane, żeby czy nie mówić o tym źle.
Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dziękuję bardzo.